Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku Co Wybierasz będziemy poszukiwać domu dla wielkiej rodziny. Mamy zapytania właśnie od rodziny na dziesięć osób. Krysiu, co wybrałeś?
Ja wybrałam bardzo duży pięciopokojowy dom, ogromny, w stylu współczesnym.
No, a ja wybrałem hiszpańską klasykę, także proponuję najpierw zobaczyć, co wybrałaś ty, a później pojedziemy na moje.
Chodź. No właśnie jesteśmy na willi naszej.
Ja widzę, tutaj mamy dwa domy i obydwa jest na sprzedaż, tak rozumiem, tak?
Tak, nasza willa pokazowa będzie większa, będzie większy ten teren.
Ile ma metrów mniej więcej?
tysiąc sto. Nasza willa będzie miała pięć pokoi i trzy łazienki. No i właśnie basen nasz posiada ogrzewanie i oświetlenie. Od razu jak wchodzimy, mamy trzy sterowniki. Sterownik alarmu, sterownik podgrzewania i a, <laughs> da, klimatyzację.
Oczywiście, że klimy, bez której tutaj się po prostu nie uda wyżyć. Widzę, tutaj też bardzo wygodnie się zmieściła szafka.
Salon, który jest podzielony na e, kilka stref. Strefa obiadowa, strefa relaksu, oczywiście, że kuchnia jest otwarta. E, mamy kilku wyjść z salonu i z kuchni na sam teren.
No i tu jeszcze mamy taki pokój techniczny, pralka i tak dalej.
Tak. Żeby wszystko było w jednym miejscu.
A
Sam budynek się sprzedaje wraz z A G D, z meblami, ze wszystkim, w bardzo wysokiej jakości oraz duża taka przestrzeń, żeby ugotować dla całej dużej rodziny kolację, obiad. No, oczywiście po lewej stronie mamy dla gości łazienkę i nasz pokój główny.
mhm, dość duży, ja tak powiem, bo jest i garderoba, i łazienka.
Tak. No, co mnie bardzo, bardzo odpowiada i bardzo podoba się, no to podzielony jest na trzy strefy. Pierwsza strefa to jest sypialnia, jest garderoba i łazienka własna, ale to jest na jednej takiej przestrzeni. Czyli tu zamykamy te drzwi i mamy prywatną strefę.
Jednak byłoby fajnie, żeby tutaj w łazience była ta drzwi. Nie ma tutaj takiej prywatności.
A teraz chodźmy na górę, ale jest ciekawostka to, że mamy podgrzewane schody. Tutaj od razu wchodzimy i mamy taki nieduży, ale salon I właśnie jak zauważyłeś od początku, mamy dom podzielony na dwie strefy. Na górze mamy oddzielno dwa pokoje z jednej strony i dwa pokoje z drugiej strony.
Mhm.
I każda strona posiada po jednej łazience.
Ja bym nie powiedział, że to jest salon, bardziej podobny na taki po prostu szeroki korytarz. Można to wykorzystać wyłącznie dlatego, żeby przejść po prostu na górę.
A i właśnie, jeżeli Ci się nie podoba tamta łazienka, to tu mamy w tym pierwszym pokoju oddzielną zamykaną łazienkę. No i tu też również pokój jest duży i z własnym wyjściem na taki balkonik.
Okej, wszystko jest pięknie, ale co z tą drogą?
Cicha droga objazdowa, powiedzmy dojazdowa do miasta Torrevieja. Po drugie, tu mamy prędkość ograniczenie czterdzieści kilometrów na godzinę i mamy po trzecie to okna bardzo wysokiej jakości, więc hałasu takiego no, nie będzie. No a ten teren zagospodarują i zrobią chodnik. Na piętrze mamy trzy pokoje i chciałam przypomnieć, że również każdy pokój posiada oddzielny sterownik podgrzewania podłogi. A nam została góra. A tu mamy na solarium sto dwadzieścia metrów kwadratowych. I rób to, co chcesz tak naprawdę.
No tak, tutaj można wybudować jeszcze jedną willę i <laughs> bardzo mi się podoba ten widok na Różowe Jezioro. E, dobra, stosownie lokalizacji wybraliśmy w prawie dwa domy, jeden obok drugiego. Dlaczego akurat ten rejon?
Dlatego, że ten rejon, on jest bardzo dostosowany do życia na stałe. To nie jest blisko morza, tak gdzieś półtora kilometra park.
Jest centrum sportowe, gdzie możemy oddać dzieci, tam jest mnóstwo różnych atrakcji, cokolwiek, i piłka, i baseny. Do centrum miasta mamy półtora, dwa kilometry maksymalnie, przedszkole, szkoły i tak dalej, to wszystko bardzo, bardzo blisko. Także jeżeli dla życia w Torrevieja, to ten rejon jest, ja bym powiedział śmiało, najlepszy. Właśnie ja wybrałem willę, która znajduje się przy ulicy, wyłącznie, gdzie wybudowane takie duże, ogromne wille. Oni, ta uliczka taka uważana jak za taka prestiżowa, fajna okolica. Właśnie tam jest jeszcze żłobek, do którego chodzi nasz synek.
Co piątek jest rynek, taki, taki hiszpański prawdziwy, gdzie możesz kupić sobie e, bardzo świeże owoce i warzywa. I to w odległości może od tego domu, nie wiem, może z kilo, tak, jest kilometr był.
Kilometr. Jeden kilometr można nawet na piechotę przejść. No i właśnie dlatego wybrałem tam e, nasz klasyczny dom, naszą willę.
Czyli wybrałeś taką klasykę hiszpańską.
Tak, mi się spodobało, że ona naprawdę ma dużo stref dla wielkiej rodziny. Jak wchodzimy na teren tej willy, my trafiamy naprawdę w bardzo taką przytulną, fajną atmosferę.
Mhm.
Jest tam taki domek letniskowy, który oddzielnie położony obok basenu. On jest zaszklony i także można robić tam imprezy, jest tam kuchnia i bardzo fajnie wyposażona.
Mhm.
Jest, tak, zgadzam się, to wszystko stare, ale bardzo dobrej jakości.
Mhm.
No stare odnośnie, bo ten dom był wybudowany w dwa tysiące pierwszym roku, a ostatnio robiony remont w dwa tysiące ósmym. Także jest to dobrej, fajnej jakości.
Aha.
Czyli na parterze my tak, mamy w prawie całe oddzielne mieszkanie, które ma salon, oddzielną sypialnię, kuchnię i oczywiście, że łazienkę. Plus dodatkowo jeszcze jest jeden pokój, czyli sypialnia, jest kinosala, a pod spodem my mamy garaż z własną fińską sauną. Ja bym nawet tylko wyłącznie przez ten garaż już bym kupił ten dom, bo można zaprosić kolegów i spędzić tam naprawdę fajnie czas. My mamy cztery sypialnie niezależnych i jeden taki gabinet dla pracy. Nie wiem, go można by było też przerobić na jedną sypialnię. Mamy dwie sale i trzy, trzy łazienki. Jeszcze ja bym dodatkowo zrobił jedną łazienkę na dworzu, tak żeby nie biegać do domu.
Mhm. Czyli przy basenie.
Przy basenie mi tak się wydaje, że tam by się przydał.
A ile kosztuje twój dom?
Dom kosztuje osiemset dziewięćdziesiąt tysięcy.
Aha, czyli prawie tak samo jak i mój, tylko dodatkowo wymaga remontu.
Tak, on wymaga remontu, ale jak mówiłem, tam jest meble bardzo dobrej jakości, także nie wszędzie tam potrzebujemy zrobić remont. Ewentualnie ja bym zmienił łazienki. No a po drugie jest więcej przestrzeni niż u ciebie. I bardziej mi się podoba jednak ten klasyczny kształt tej willy.
Mhm.
Właśnie wybudował to hiszpański architekt i zrobiono to bardzo, bardzo na wysokim poziomie.
Bardzo ciężki wybór tak naprawdę, ale ja wybieram swój, bo bardzo mi się podoba nowoczesny styl i nie będę bawić się w remonty. Ja wybieram swój.
Ja wybieram jednak swoje, bo po pierwsze więcej przestrzeni, klasyczny styl Hiszpanii, bo jesteśmy w Hiszpanii. Po trzecie, a może nawet w pierwszej kolejności, bardzo mi się podoba garaż z własną fińską sauną.
No dobrze, a co wybierasz ty? Piszcie proszę komentarze pod wideo, zostawiajcie swoje opinie, bardzo jesteśmy ciekawi. Z wami była Krystyna Drogobiecka.
Paweł Korczak i do zobaczenia w słonecznej Hiszpanii.
Alegria, budujemy wasze marzenia.